Na linii L Pro? To bym chciał, żeby on to wyjaśnił.
No, siemano, jestem.
O, cześć.
Siema, mordo.
Siemanko, mordo, cześć.
Cześć.
Słuchaj, cześć, cześć, cześć. Witam wszystkich, siema chłopacy, witam, witam wszystkich widzów.
Cześć, cześć.
Wiesz co, Red mówi, Red mówi prawdę. Mówi to też w internecie.
I, i powiedziałem, że się nie obsrałeś.
Wiesz, że rywale mu... Dokładnie, rywale, wszyscy rywale się obsrali, ja się nie obsrałem, także wiesz, to chciałem sprostować, bo raczej ja byłem w internecie...
To czemu nie ma walki?
No nie ma z tego powodu, bo mam nie robi w chuja od półtora roku.
Aha.
Dają na przykład walkę, przygotuję się trzy miesiące, potem odwołują. Tak samo było w przypadku Przemo Odnawcy.
I tak, tak było z nami.
Dlatego Don Kasjo wszystkich przejmuje.
Tak. <clears throat> Dokładnie po prostu, bo trzeba szanować ludzi. Zresztą wiesz, Kasjusz, że my dobrze rozmawiamy, jestem, ja ciebie bardzo szanuję, także wiesz, o co chodzi. Rozmawialiśmy ostatnio, także jeśli chodzi o Reda, to chciałem sprostować.
No ja ciebie nie, ale okej. Żartuję. <laughs> Żartuję.
Wiem, wiem, wiem jak jest, w porządku, wiem jak jest w porządku. Także wiecie, chciałem to sprostować, ponieważ jak, jak mówiono właśnie na Fame M M A, ja byłem największym underdogiem w historii freak fightów, doszedłem do gościa, który miał kilkanaście walk, jestem odważnym gościem, także zadzwoniłem, żeby to sprostować, ponieważ no, nie chcę mieć takiej opinii.
Czyli, że się nie obstrałeś. No to czemu ty powiedziałeś, Red, że się obstrał?
Ja nie, ja nie powiedziałem, powiedziałem tylko Japczan.
Nie, nie, Kasjusz, to z całym szacunkiem, ale to ty zasugerowałeś, że wszyscy się obsrali. Red miał rację,
Nie, nie, nie.
A.
Red ma rację. To się, to akurat Kasjusz tak powiedziałeś, ty zrealizowałeś.
Nie, tylko, ja, tylko Japczan się odmówił, no.
Czyli Japczan tylko odmówił.
Tak.
No a Bagieta mówił, że nie odmówił.
Ale nie, ja ci mówię w, w historii Fejmu, jak miałem tam kontrakt.
Aha, dobra. No
To tylko ja.
Dokładnie, dokładnie.
dobra, a ty L Pro dalej jesteś chętny na walkę z Redem? Czy jeżeli dostanie mocny wpierdol od Piotra, to już cię nie interesuje ta walka?
No oczywiście, że tak. Wiesz co, ja ci powiem szczerze, że ja nie lekceważę żadnego rywala, a wręcz myślę, że Red może wygrać z Piotrem, ponieważ trenuje już bardzo długo do walki. My mieliśmy mieć swoją pierwszą walkę półtora roku temu na Fame dziesięć. Także Red jest cały czas w treningu, Red myśli...
Za dużo, za dużo gadasz, mordo.
Red myśl... No wiesz, o co chodzi, <laughs> dobra. Inaczej, ja po prostu wychodzę z założenia, że Red wygra tą walkę, pomimo, pomimo rozmiarów kolegi i jestem ewentualnie oczywiście chętny do walki. Czekam w gotowości, także po prostu czekam na,
Tylko wiesz co, byku, ja, ja, ja
Niepoprawny optymista.
czekam na federację, która po prostu uszanuje moją osobę i to, że jestem piętnaście lat w branży muzycznej z sukcesami, a nie jakieś, wiesz.
mogę... Z... El, El Pro, mogę z tobą walczyć, ja, ja mogę z tobą walczyć, nie ma problemu w kumplu, tylko że kurwa, po, po, po Piotrze jest kurwa bagieta, jego się obawiam najbardziej, bo to jest Matrix, kurwa, stary.
Dobra. Rozumiem cię, rozumiem, no w półtorej sekundy dotrze.
No dobra, L Pro, to skoro tak mówisz, skoro tak mówisz, L Pro, yy, że Piotr dostanie od Reda, to jeżeli wygra, to jesteś gotowy na walkę z Piotrem?
Dobra. Yy, słuchaj, za odpowiednią stawkę jestem nawet z piętnaście centymetrów wyższym gościem od niego.
Czyli tylko chodzi o hajs, ale
A,
Gotowy do walki, jeżeli
już za,
a jaki jest
trenerzy mi pozwolą.
zamiast...
gabarytowo ten dżentelmen? Przepraszam, jakie ty masz warunki fizyczne, jeżeli mógłbyś mi powiedzieć?
Jak? Podobne jak Red.
Metr siedemdziesiąt mam.
Jest niższy ode mnie.
Jestem, jestem, jestem troszeczkę
A, a
Jest niższy i grubszy.
niższy od Reda.
ile ważysz?
piętnaście centymetrów wyższy to się nie, nie łapiesz.
Jest niższy i grubszy od Reda.
Bo będziesz może walczyć z piętnaście centymetrów wyższym.
A ile ważysz?
W tym momencie sto dwadzieścia kilogramów.
No to też dobrze byście razem wyglądali. No.
Nie, to powiem ci,
Czyli...
Ale trenuję, poczekaj, poczekaj, może, może ty masz więcej oleju.
Piotr, słuchaj, nie znam się, z całym szacunkiem, ale się zdziwisz, jeśli chodzi o Reda.
Przepraszam, mo, może ty więcej, ty ma, słuchajmy, przepraszam jeszcze raz.
Mówię z całym szacunkiem, ale zdziwisz się, jeśli chodzi o walkę z Redem. W sensie...
Znaczy ja ci coś powiem, ale mój drogi, jakbyś widział jakieś wywiady ze mną, tudzież obserwował mój profil, tak samo wy państwo na Instagramie, to doskonale wiecie, że ja wypowiadając się, wypowiadam się bardzo ostrożnie i mówię, że ja podchodzę z dużym szacunkiem do każdego przeciwnika i do Reda również, nie lekceważę nikogo.
Wiesz co, wypo... wiesz co...
Także to, że ktoś wygląda jak klops w piżamie,
To znaczy...
Stary, z całym szacunkiem, ale wiesz, mówisz teraz moim zdaniem asekuracyjnie, ponieważ również do niego mówisz, że go rozwalisz tam, nie, dziesięć sekund czy coś. No jedno mówisz w wywiadach, a drugie mówisz, wiesz.
Słuchaj, no, trze no trzeba sobie stawiać jakieś wyzwania, no nie mogę tutaj siedzieć i mówić, nie no, ja to w ogóle tam nie dam rady, no chłopie, no to to jest walka, to co mam, co mam powiedzieć, nie no, do trzeciej rundy? No jak do trzeciej, kurwa, mać rundy?
Nie no, znaczy wiesz, nie znamy, nie znamy się tak, że wiesz, no.
Mordo, albo wchodzimy, wpadamy na pełnej kurwie i się napierdalamy, albo, albo nie wiem, do domu idź, na, na cholerę, to do trzeciej rundy to w szachach możemy posiedzieć, albo w gierki napierdalać, no.
Słuchaj, ja jestem takim chłopakiem, ja jestem chłopakiem wychowanym zasadami, ja jestem po prostu, wiesz, nie mówię, że ty nie jesteś, ale jestem taki, że jak mówię cały czas, to mówię cały czas tą samą wersję, wiesz o co chodzi.
Ile płacisz, jak do trzeciej rundy wytrwam?
I, i
Słuchaj,
Także wiesz, ja
liczę.
ja o tych zasadach, słuchaj, ja o tych zasadach to ja ostatnio non-stop słyszę, tu wszyscy z zasadami, wszyscy z osiedla, wszyscy kurczę gity.
liczę na to, że, słuchaj, ja liczę na to, że Red cię pokona, a potem pokona Bagietę i zawalczymy porządnie.
I słuchaj, by, byku, byku, ale widzę, że macie już jedną rzecz wspólną, na pewno też nie potraficie wysłuchać, także tu będzie dobra jakaś konferencja.
Słuchaj, stary, ale ja jestem gościem, który, mordo, ja jestem gościem, który produkował chatę.
Zapraszam cię do walki z Redem, chcesz ze mną walczyć, nie
No.
Jesteś moim menadżerem, czy co?
wiem, zgoogluję cię potem, zobaczę, kim ty tam jesteś za osobą, natomiast więc jedno, ja ciężko trenuję, ja mam do ciebie takie pytanie, do ciebie mam pytanie.
Uważaj, ile razy trenujesz?
Tak, ile razy trenowałeś przez ostatnie czternaście dni, ile razy byłeś na treningu?
dwadzieścia osiem razy.
dwadzieścia osiem razy przez czternaście dni, czyli średnio trenujesz dwa razy dziennie, tak?
Trenuję rano i wieczorem.
Dobra, i widzisz, przynajmniej potrafiłeś mi normalnie na to pytanie odpowiedzieć. Red na, na to pytanie na pierwszej konferencji odpowiedział mi, a chuj cię to obchodzi. Więc, więc, więc generalnie rzecz biorąc, wybacz, że po takich odpowiedziach ze strony Reda, wybacz, że po takich odpowiedziach ze strony Reda, kiedy podchodzę do niego z szacunkiem, z dystansem, z dużą dozą takiej pokory, bo którą ogólnie mam,
Wiesz co, może to, może to była, wiesz, może stary to była taka jego taktyka, wiesz o co chodzi.
Ale dlaczego? Ale,
bo życie uczy pokory, ja jak słyszę takie odpowiedzi, to mówię, dobra,
Ale słuchaj, Piotrek, ja myślę...
ale ja nie muszę ci mówić nic, stary.
robię ci w dziesięć sekund.
No.
Piotrek, ja poznałem trochę Reda, ja myślę, że on ci tak odpowiedział tylko dlatego, że ty do niego dosyć lekceważąco face to face gadałeś. Bo mi się zdaje, że jakbyś normalnie z nim tak rozmawiał, a nie lekceważąco, ej grubasie, ile ty razy trenujesz tygodniowo, to by ci normalnie odpowiedział.
Dobra, kurwa, dziewczyny, nie róbcie spiczki kapliczki, kurczę.
A i przepraszam, Piotrek, Piotrek, i słuchaj, Piotrek, jedna rzecz.
Dziewczyny.
Szanuję to, że siedziałeś, szanuję, że jesteś człowiek, szanuję, że jesteś lider, ale słuchaj mnie, ale słuchaj mnie, ja nie jestem byle kto, ja jestem gościem, który od piętnastu lat, jestem od piętnastu lat w branży, słuchaj mnie, jestem od piętnastu lat w branży muzycznej.
Ale ja nie mówię tu o siedz... No się zaczęło. Nie no, kurwa, no to... A gdzie ja ci... A ty masz jakiś kompleks? Zaraz, zaraz, to ty mnie słuchaj. Co ty będziesz mówił, że mam cię słuchać? To ty mnie posłuchaj.
No bo mi zarzuciłeś, chłopie, że...
Po pierwsza sprawa, to nie mówię nic o kryminale, tylko mi chodzisz. Po druga rzecz, to chyba masz jakieś kompleksy, chłopaku. Bo ja tutaj nie, ja mówię, co, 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 ja ci coś mówię, że ty jesteś jakiś
No.
Elpro
gorszy? Ja ci
Ja się odnoszę do, ja się
zdenerwował.
elegancko zadałem pytanie, ile trenowałeś.
odnoszę do tego, odnoszę, od, nie, ja się odnoszę do tego, to posłuchaj mnie.
Jakbyś się zainteresował moją osobą, jakbyś się zainteresował moją osobą, to doskonale byś wiedział, że ja również ciężko trenuję, mimo że nie jestem jakimś prosem, tylko jestem no normalnym gościem, który dopiero co właściwie zaczął, wziął się za to wszystko.
Ale daj mi dojść do słowa. Daj mi dojść do słowa. Ja teraz się odnoszę do sytuacji, odnoszę się do sytuacji, w której powiedziałeś, że wiesz, wszyscy teraz są...
Ale ty cały czas jesteś przysłowie, właśnie tylko pierdolisz mi farmazony następny. Nie no kurwa, wy jesteście, przepraszam bardzo, jesteście jacyś spokrewnieni?
Z wagą na pewno.
Słuchaj, posłuchaj mnie uważnie.
W jednej klopsiarni chyba jedziecie, no nie wiem.
Chodzi o to, że powiedziałeś, że ja się odnoszę do zasad ulicznych, co powiedziałeś. Mówisz, że wszyscy teraz ulicznicy i w ogóle.
No.
Chłopie, ja od piętnastu lat współpracuję z raperami ulicznymi. Produkowałem H D, produkowałem legendy rapu. Rozumiesz, o co chodzi? Ja nie jestem kurwa byle kto, żeby do mnie tak gadał, stary.
No gangster z siebie, następny no.
Więc jak ja, jak ja jestem zasadowy, to ci mówię, że jestem zasadowy, kumasz, a nie po to, żeby z tobą przepychanki słowne urządzać.
A co, jestem gangsterem? Przecież ja...
Gościu, ty sam swoją retoryką i sposobem wysławiania się wchodzisz na pewne tematy, wymuszasz pewne tematy, żeby zahaczyć o pewne takie newralgiczne wątki, właśnie jak zasady, ulica, raperzy.
Nieprawda. Nie wkładaj mi do ust tego, co nie jest.
Teraz nawiązujesz do świętej pamięci, do świętej pamięci Tomka i teraz, kurczę, coś ci powiem.
Ja zadzwoniłem tylko, żeby sprostować to.
Ja ci życzę, życzę ci, życzę ci, żebyś się zakontraktował u nas w Prime.
Słuchaj, Hada mi ci ulicy z więzienia, ty widać, że mnie w ogóle gościu nie znasz, naprawdę ci mówię szczerze.
Życzę ci tego.
Słuchaj, mordo.
Zakontraktujesz się u nas w Prime,
U Kasjusza to najwyżej, albo u reszty chłopaków i zrozum, że ja za...
Nie no, mordo, jestem zawodnikiem Prime'u, więc poczułem, to czuję się, przepraszam, przepraszam, poczuwam się, wiesz?
Dobra, ja bym y, tu ucinał, bo i tak powoli.
Ja zadzwoniłem tutaj, żeby sprostować sprawę, a nie yy,
El Pro!
Ale jaką ty chcesz sprawę prostować, dzieciaku?
szefować z tobą, to jest bardziej uliczny, kto więcej trenuje, wiesz, o co chodzi.
Jaką ty chcesz sprawę? Tutaj nie ma nic, nic zagmatwanego.
Ja...
Wyraziłeś, wyraziłeś się, ja powiedziałem, ja...
Dobra, El Pro, dziękujemy tobie. Myślę, że ludzie na czacie zadecydują, którą walkę by woli, woleli zobaczyć, czy Reda z El Pro, czy jednak El Pro z Piotrem.
Pozdro, Elpro.